Chcecie schudnąć? Jedzcie żelki! ale nie takie zwykłe. Słuchajcie, Mirco, powiem wam historię. Byłem sobie ostatnio w Tesco i zdałem sobie sprawę z tego, że chyba z 10 lat nie jadłem żelków. Stoi facet, lat 35. Łysina się zaznacza za kolami większymi niż ma Amazonka w górnym biegu. I ogląda żelki jak mały knyp. Nie no upatrzyłem sobie. Haribo Sugar Free. No spoko, bez cukru to może mi jące nie wypali, bo schodyczy to ja nie jadę w hoj długo. Kupiłem sobie taką paczkę 2 kg i szczęśliwie podbijam do kasy. Za mną jakiś starszy pan. Stuka mnie w ramię i mówi. Tylko pan ich nie co... Dużo! Bo ja w kupiłem to dwa dni z kibla nie wychodziła! Nie dałem o to najmniejszego jebania, od kiedy mój bratanek zjadł jego szluga i wystrał kiepa, nic mi już nie zdziwi. Ale to temat na osobną historię. Zapłaciłem za wszystko i wychodzę. Ale po jakimś czasie dałem jebanie i pomyślałem sobie, ahoj, spróbuję. Bijam do domu. Oczywiście nie mówię dzień dobry, bo mieszkam sam. Żadna nie odważy się spojrzeć na moje piękne, kuliste ciało. Jem sobie obiadek i coraz bardziej myślę o żelkach. Szybko wpieprzyłem mielone, sprzed czterech dni, ale TBW i otwieram paczkę Ty mi się matko, jakie piękne! Żebyście wy tylko widzieli To nie jakieś tam zwykłe żelki pizdryki ze sklepu Tylko dosłownie każdy mieś patrzy na ciebie i się uśmiecha Pragnie, żebyś go wchłonął No i zacząłem je wchłaniać W międzyczasie zadzwonił dzwonek do drzwi Jak się okazało brat wpadł z bratankiem I tak siedzimy sobie My z bratem po kawce Młody prawilnie spija soczek z wysokiej szklanki jak browara Ojebaliśmy może ze 3 czwartej paczki Tak z półtora kilo Kiedy usłyszałem bulgotanie A to nie takie bulgotanie jak bączek w wannie Tylko tak jak to wyśpiewują nisi z Tybetu czy innego zapisdowa? Młody czerwony spuściłem. Zdążyłby nawet szklankę po tym soku umyć, zanim to bulgotanie ustało. ta kupa. No słyszę. No jak brat wstawał, to tylko spojrzał na mnie oczami jak pięć złotych, jak nie pierdolnął beczura, to myślałem, że mu spodnie rozerwie. Brzmiał dosłownie jak stary wartburk i to przez dobre 10 sekund. Coś ty tam kurwa dał! No, zwykłe żel. I nagle jakbym dostał pięścią brzuch. Tak mnie skręciło, że się zjebałem z krzesła. No i zjebałem. Co potem się działo, to było fekali apokalipsa. Młody oczywiście nie doszedł do kibla. Zasrał próg w kuchni i kawałek. Przed pokoju. Brat w ostatniej chwili podłożył sobie garnek. Fajny taki nowy, pięciolitrowy i w trzy sekundy się z niego wylało. Kurwa, nie dość że garnek za strany, jeszcze brat się patrzy na mnie, jakby mu nie wiem co zrobił. Jest ram na podłogę i krzycze z bólu. Nie ja kręcę, jakby mnie zombie gryzły. Brat wturuje, młody wyje sopranem. No istny performance. Oprócz wrażeń wizualnych mam jeszcze śpiew i breakdance w konwulsjach. Po pięciu minutach pierwsza fala ustąpiła. Co za debil wymyślił żelki Misie, które w tak zmieniają się w niedźwiedzie polarne. Brat patrzy na mnie, a na brata, mody patrzy tym wzrokiem przed siebie. Nawet on czegoś Takiego z siebie nie wyrzucił. A oprócz wcześniej wspomnianego szluga, ma na swoim koncie więcej podobnych wyczynów. Już zacząłem iść po wiadro i to był dobry odruch. Druga fala przyszła tak niespodziewanie, że ledwo zdążyłem kustnąć przed wiadrem. Młody popuszcza jakieś mokre bąki, a ja kurczowo trzymam się drzwi od łazienki, podczas gdy furia szatana niszczy wiadro. Brat siedzi wyczerpany na krześle i mówi: O dobra, ten będzie suchy. Bo jego twarzy wywnioskowałem, że nie bardzo. Zaraz zaczął się zwijać i spadł z krzesła, prosto we wcześniej pozostawione przez niego gówno. Ta fala trwała jakieś 20 minut. I czułem, że jak przyjdzie jeszcze jedna, to wysram materię pozakosmiczną. Bo gówna tam już nie będzie. W międzyczasie słyszę stukanie w rury. Jakby ta stara raszpa z piętra niżej wiedziała, co przechodziliśmy, to już by co najwyżej wieko trumny mogła pukać. Do czwartej fali byliśmy już przygotowani niemal strategicznie. Młody za kibel, bo najwygodniej. A my z bratem siedzimy oparci dłońmi obrzeg Wanny i czekamy. Nagle jak lecącego Apache wroga słyszę, Zaczyna się desant, który trwa kolejne 40 minut. To już był rekord, nie wiedziałem, że mam w sobie tyle cokolwiek. Myślałem w pewnej chwili, że ile to mi się popierdoliło do reszty i zaczęły się wywijać na lewą stronę. Nagle walenie do drzwi. Spierdalać! Panie Główniolski, otwierać policja! SRAM! Gówno mnie to obchodzi, otwierać! Pięć minut! Elita pozwoliła mi stać po dwunastu. Otworzyłem drzwi, nie zdążyłem nawet przyjrzeć się policjantowi, bo pierdono na glebę jak kawka. Raszpla szepnęła tylko: O Boże! I zaczęła zbiegać po schodach. Dała radę zejść po dwóch, zanim zgasły jej światła. Zamknąłem drzwi, przy okazji wychlapując trochę niedźwiedziego łupu na klatkę schodową. I zdążyłem dojść do drzwi od łazienki, kiedy się znowu zaczęło. Czułem jak gorąca magma opuszcza mój wulkan. i tworzy nowe połacie lądu na podłodze mojego przedpokoju. Bo tam wszystko rzeki, małe pagórki i dolinki. Nawet coś na kształt naszej komendy. Po Zrezygnowany brat stępy wzrokiem osunął się dupą do wanny i tak już siedział w środku, stopniowo robiąc coraz głębszą błotną kąpiel. Mówię wam, wyglądało gorzej niż te kible w Try Spotting. Koniec końców spędziliśmy jakieś 6 godzin walcząc z tymi niedźwiedziami. Mody miał mniej w sobie, więc po 4 godzinach tylko siedział w rogu kibla i cichutko płakał. Mieszkanie było wynajęte, więc trochę przyps, bo sprzątać trzeba. Po jak było w miarę okej, okay, poza smrodem. A worki wyjebałem do lokalnej oczyszczalni ścieków, bo po godzinie spuszczenia w kiblu zapchałem i zrobił się mały wylew. Myślałem, żeby zacząć to ściągać z podłogi jak wodę z akwarium. Wiecie, gumowa rurka, zasysanie i lecimy. Ale w ostatniej chwili brat mi wyrwał węża z ręki i pierdolnął ni w głowę. Jak znosiłem worki po klatce schodowej, to wylewałem trochę pod wycieraczkę tej starej psiochy. Nie ma to zdarzenie w pamięci do końca swojego życia. Epilog Zgubiłem tego dnia 12 kilo 12. Niech mi żadna Ewa Koniakowska czy inna Mela B nie pierdoli, że jej dieta jest skuteczniejsza. Po tym, jak tydzień nie było mnie w pracy, wyjebali mnie z firmy ochroniarskiej. Zatrudniłem się w restauracji. Jak przychodzą jakieś gnojki, które są zagłośne Daj no, miseczkę żelków, dla szanownych klientów. Przecież się gówniarze <grym> nie przyznają rodzicom, że wpieprzały słodycze. A ja mam ubaw, widząc ich skręcone małe ryje. Brat dalej się do mnie nie odzywa, ale myślę, że niedługo mu przejdzie. Zakładam swe buty na zewnątrz jest jasno: Słońce promienieje, chęci już nie gasną. Chciałbym stąd już uciec, nie mijam się z prawdą. Zostaję sam na sam.